Dzisiaj gadamy sobie przez mikrofon. Jest który grudnia? dwunastego grudnia, godzina dwudziesta druga trzydzieści trzy. Dzień dobry, a raczej dobry wieczór i zapraszam na audycję.
Co tam u mnie? A, leci jak półki z książek.
No hej, moje kochane duszyczki. E, takie tam moje zabawy z mikrofonem, bo jaram się, mam nowy mikrofon. E, zresztą ktoś, kto oglądał e, mój film wcześniejszy na kanale na YouTubie, e, gdzie przystrajałam swoją biblioteczkę na święta. By the way, jeśli ktoś tego nie widział, to zapraszam. Chochlik w bibliotece. Tak, reklama kanału musi być. E, no, o czym ja mówiłam? <laughs> E, chwaliłam się, że mam nowy mikrofon i w tym momencie właśnie nagrywam tym mikrofonem. Mam nadzieję, że chociaż jakoś tak minimalnie lepsza jakość dźwięku będzie. Na pewno będzie głośniej. No ale nie przyszliśmy tu po to, żeby zachwycać się nowym mikrofonem. Ten odcinek taki grudniowy, bo zauważyłam, że ja chyba co miesiąc tak robię odcinek. I właśnie, mamy grudzień. Mamy dwunastego grudnia, jak już wcześniej wspomniałam w tym moim pięknym wstępie. I to najwyższa pora, żeby zrobić sobie taki okołoświąteczny odcinek, coś takiego właśnie o pogadaniu, o właśnie o tych, jak to się mówi, no, świątecznych książkach, przygotowaniach do świąt. Ogólnie to nie będę gadać tylko o książkach, chociaż mam jeden taki mały temat związany z książkami, takie spostrzeżenie ze świątecznymi książkami. No a jak inaczej, w końcu to kanał głównie książkowy, ale też ta audycja, ta seria moja podcastowa. No ten odcinek będzie zawierać kilka takich y, rzeczy, które przydarzyły mi się właśnie w tym okresie, no, koniec listopada, ta do połowy, tak jakby tego grudnia, do dwunastego grudnia. I ja nie wiem, może najpierw właśnie zaczniemy od tych książek, bo raczej wydaje mi się, że przyszliście tu dla słuchania książek, y, o książkach. Nie słuchania książek, bo ja nie jestem audiobookiem, tylko słuchania o książek, e, książkach i potem wam powiem kilka rzeczy, co się ogólnie u mnie działo. I właśnie przechodząc do tego głównego tematu książkowego, y, w tym roku, jak w żadnym innym, postanowiłam sobie zrobić taki nie challenge. No postanowiłam sobie poczytać świąteczne książki, jako że ja nigdy nie czytam świątecznych książek, y, tym bardziej już właśnie w okołoświątecznym tym czasie.
No i w tym roku coś mnie tak napadło, żeby poszukać sobie świątecznych książek w bibliotece, zrobić sobie ogólnie też shortsy do tego, bo zawsze trzeba korzystać z okazji, żeby coś nagrać. Ja coś o tym już pomału zaczynam informować się. E, także nagra- wzięłam, poszłam do biblioteki, poszukałam tych książek, e, wstawiłam rolkę, wszystko świetnie, ładnie. Wybrałam sobie pierwszą książkę do czytania. E, podam Wam tytuł, ale nie pamiętam dokładnie chyba autora, albo może pamiętam. E, no tytuł brzmiał Jak oddech i napisała to jakaś pani Agata czy Kierda Grabowska. E, no może ktoś zna, może ktoś nie zna. To jest ogólnie jakby jakaś taka druga część, chyba jak Powietrze, pierwsza książka. Ogólnie to jest taki romans, co nie? I ja w romansach nie za bardzo siedzę, nie lubię, no tak lubię, nie lubię romansy, czasem coś poczytam, ale nie lubię tych takich romansów opartych bardziej na spicy scenach i tych rzeczach. Lubię takie rozromantyzowane, takie niewinne romanse jak już. No i wzięłam sobie do czytania tą książkę, zaczęłam sobie czytać. Ogólnie ta książka jest z fabułą polską. Tam jest, że jakaś dziewczyna pracuje w kawiarni, jest napad, jakiś chłopak napada i ogólnie on ją okrada, ale taka głupia, dziwna sprawa, ona się zaczyna śmiać, jak on ją okrada. To, to ja bym musiała wam całą książkę streścić, a to nie jest odcinek typowo o tej książce, tylko taki ogólny. No i na początku było fajnie, bo to wiecie, taki świąteczny klimat. Ogólnie to nie wiem, co jest z tymi książkami, że no, tak jak słyszę, że w ogóle jest śnieżyca. W tej książce była śnieżyca, nie było śniegu, nagle zaczęło padać. Nagle ona musiała zostać sama w tej kawiarni. Nagle ten chłop się pojawił i w ogóle takie wygodne dla autora, dla tworzenia fabuły sytuacje się działy, ale to pomijmy, bo ogólnie książka jest w miarę dobrze napisana. Yy, mamy akcję dziejącą się w Warszawie, stolicy Polski, taka, taki ma trochę vibe, jakbym mogła to powiedzieć. Mm, oglądaliście Listy do M albo inne świąteczne takie komedie polskie, no to właśnie taki coś vibe. Tyle, że są też trudne tematy, jest też temat y, śmiertelnych chorób raka, y, żeby tak powiedzieć. I ta książka niby ma jakąś głębię, ale większość tych rzeczy w książce jest tak po prostu, nie wiem co jest, to takim trochę nie kiczowatym, nie wiem czy to kiczowate, dla mnie kiczowaty, bo myślałam, że to będzie jakaś taka głębsza ta książka, że ten romans jakiś będzie, będzie z czegoś wynikać, a się okazało, że Ludzie, ja miałam po prostu, jak ja nie lubię scen zbliżeń intymnych, ja miałam przedstawione trzy razy to, trzy razy, gdzie ta książka w założeniu, w opisie miało być taki po prostu świąteczny romans, taki, no może to nie było uroczy, ale nic nie wskazywało na to, że tam będzie chodzić głównie o jakieś cielesne przeżycia. To miała być jakaś historia miłości. Tam było, tam było mi obiecane, można tak powiedzieć w tym, w opisie. A jak później czytałam tą książkę, to większość z tego, co się tam działo, ich całe tworzenie re-, relacji między tą babą i chłopem, że tak powiem, to było po prostu takie, że on jest atrakcyjny dla niej, ona dla niego. Ten chłop w ogóle chyba z pięćdziesiąt razy się powtórzył w tej książce, Boże, jaka ona jest piękna. No tak jakby tylko patrzył na jej twarz, na jej ciało i to mnie tak wkurzało w tym wszystkim. W ogóle pomijając tę chorobę, to wszystko, no to było akurat fajnie zrobione, tak można powiedzieć, że mniej tuzinkowo, tak bardziej nietuzinkowo, nie wiem jak to uz-, y, użyć tego stwierdzenia, ale było tak jakoś bardziej ciekawie, ale gdyby to wyjąć, to jest ten sam powielany schemat tego, co czytam po tym, po Instagramie, to jak czytam opisy innych, y, książek, y, z tego, tych właśnie romantycznych, zimowych i to, co wszyscy też inni mówią, a ja też właśnie jak zaczęli inni mówić, też zaczęłam to zauważać, dlaczego jest tyle romansów, tyle takich stereotypowych świątecznych historii i te historie nadal są tworzone i bardzo dobrze, że na przykład, yy, nie wiem, czy to ostatnio wyszło, czy po prostu ludzie się tym bardziej zaczęli interesować, ja jeszcze do tego nie doszłam, a nie mam zamiaru specjalnie świątecznych książek kupować, jako że na prezenty już sporo wydałam dla innych, także nie mam dużego budżetu, ale Agatha Christie, ja przeczytałam, nie przeczytałam, przesłałam sobie audiobooka niedawno Agaty Christie, bardzo mi się to spodobało i jest tam właśnie takie są około świąteczno-zimowe książki, właśnie teraz wam to wygoogluję i wam powiem chyba tytuły, bo nie pamiętam jak to w ogóle się nazywało. No mam. Jedno widzę, że jest Zbrodnie zimową porą, drugie jest jakieś morderstwo w Boże Narodzenie i coś jeszcze jest z jakimś puddingiem, ale to nie będę wymieniać wszystkich tytułów i widzę, że ona ma już kilka tych takich zimowych, świątecznych książek i nie są to romanse. No bo jeśli ktoś zna w ogóle nazwisko Agatha Christie, no to wie, że ona, że tak specjalizuje się, ona pisze kryminały, właśnie takie książki o morderstwach i bardzo dobrze, że są wydawane, to chyba są jakieś takie nowe wydania tego wszystkiego, ale bardzo dobrze, że są wydawane też jakieś inne gatunki książek poza rozromantyzowanym tym całym czymś, nie będę mówić dokładnie co to. Nie to, żebym kogoś miała obrażać, bo może ktoś lubi takie książki, ale widzę, że coraz więcej osób ma dość tego takiego stereotypowego, powielanego schematu, gdzie w święta muszą się zdarzać cuda, nie wiadomo co. I właśnie chciałam trochę na to ponarzekać. Ja nie czytam dużo książek zimowych i właśnie też z tego względu, bo ja nie znoszę takich stereotypowych romansów. Ja lubię, jak książka wybija się ponad to wszystko, jak ktoś tworzy taki nowy, świeży pomysł, a nie powiela pięćdziesiąty raz to samo. No, trochę się powtórzę z poprzedniego odcinka, jak właśnie też gadałam właśnie o powielaniu tych wszystkich schematów i to, że mnie to wkurza. Także jak ktoś nie widział tego odcinka, to serdecznie zapraszam. No ale właśnie ja się cieszę, że zaczyna się coraz więcej takich książek tworzyć. Nie wiem, mnie na razie nie stać, u mnie w bibliotece też nie ma za bardzo tej Agaty Christie, dlatego nie jestem w stanie sobie tego teraz przeczytać. Chociaż powiem szczerze, że zaczęłam czytać kolejną książkę, właśnie około zimowo-świąteczną, Siedem życzeń i jest tam taka fajna postać, takiej staruszki, takiej pani, babci około siedemdziesięcioletniej, która jest naprawdę cool babcią, która ten, do, też temat raka, miała raka, okazało się, że to jest jakiś tam tłuszczak, nie wiadomo co, nie będę wam tego mówić, bo ja nie jestem lekarzem, ale że to jest w ogóle nie rak i ona odżyła i w ogóle stała się taka, że zaczęła pełnią życia żyć i to mi się zaczyna podobać, a to nawet nie jest, tam chyba jest około sześćdziesiątej strony dopiero, a ta babcia już, nie wiem, już chce otwierać pensjonat, skakać ze spadochronem, poszła się wydepilować, wyregulować brwi, spotkała jakiegoś dziadka, który jej się spodobał, bo miał niebieskie buty i to jest kosmos. Takie książki lubię, to jest coś takiego nietuzinkowego. Ja ogólnie uwielbiam postacie starszych osób w książkach i zwłaszcza jak są takie krejzolki, że tak powiem, że po prostu to jest, to jest coś właśnie takiego trochę dziwnego, trochę takiego zabawnego i Coś, co nie jest powielane. Mało osób się na coś takiego decyduje, bo wszyscy chcą pisać poważną literaturę. Poważna literatura poważną literaturą, ale ja ostatnio u mnie w bibliotece znalazłam dwie części Shreka w postaci książek. I ja już wiem, co pierwsze, ja, co pierwsze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wypożyczę. Shreka. <laughs> Także ja lubię takie dziwne książki i nawet takie świąteczne książki, ja bym chciała takich więcej. I jeszcze nawiązując do tych y, siedem życzeń, ogólnie z tego, co czytam z opisu, a jak ktoś też zna y, taką koreańską książkę y, Kuchnia Książek, autorki już nie pamiętam jakiej, y, to właśnie wydaje mi się, że to będzie coś takiego podobnego z takimi historiami, że ta babcia otwiera ten pensjonat, tak jak w tej kuchni książek, tamta dziewczyna otwierała taki motelik, hotelik, czy coś tego typu. Także powtórzony pomysł, ale to jest około świąteczne, to jest w Polsce i to otwiera staruszka, która w ogóle jest taka zakręcona, że nie wiem. Ale jak się komuś tam ta kuchnia książek podobała, to pewnie to też się spodoba. Ale to zobaczymy, nie będę tutaj recenzji tworzyć po sześćdziesięciu stronach. Tym bardziej, że już się trochę rozgadałam na ten temat, a jeszcze czeka nas taki reveal tego, co mnie spotkało właśnie na początku grudnia. No i może zacznijmy też jeszcze od tego, że polecę Wam, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, a mam nadzieję, że wstawię to na następny dzień, ten odcinek. Jeśli ktoś ma założonego O L X-a, kocha pieski, kotki i takie tam, to jest akcja Nakarm psa, jeśli ktoś w ogóle nie słyszał o tej akcji. Mam nadzieję, że słyszeliście, że bierzecie udział w tej akcji. Po prostu tam wybieracie sobie pieska, kotka, którego chcecie, naciskacie przycisk nakarm i no, karmicie tego pieska, kotka. Ja tak bardzo jestem zaangażowana w to i ja bym nakarmiła wszystkie pieski i kotki, żeby dostały tę karmę na święta. Ja co roku biorę udział w tej akcji Nakarm psa. Także chciałam tak wspomnieć, bo ja będę wszystkich ludzi przyciskać, ja wszystkich znajomych, całą rodzinę tak po prostu nakarm tego psa, kota, bo to trwa do szesnastego chyba grudnia i chciałabym, żeby te wszystkie pieski i kotki dostały. Także jeśli ktoś kocha pieski i kotki, ma tego O L X-a aplikację, a właśnie nigdy nie, nie brał udziału w tej akcji, to proszę bardzo, weźcie udział w tej akcji i pomóżcie małym pieskom i kotkom. Koniec <laughs> reklamy.
To nie jest żadna współpraca, ja za to pieniędzy nie dostanę. Po prostu kocham zwierzątka. A teraz przechodzimy sobie już do tematu, który już mam dość tego, już to jest taka akcja, tak, tak jestem zła, bo tak, zamówiłam sobie lampę, lampę pierścieniową, żeby być taki Pro Max Eco, nie Eco, <laughs> jakie Eco, Pro Max Ultra Professional ten YouTuber. I jako że ogólnie u mnie w pokoju jest mało światła zawsze i teraz jest tak ponuro, no to sobie myślę, kupię sobie tą lampę pierścieniową, żeby był lepszy obraz, wszystko, zdjęcia. No i tak, zamówiłam sobie na Allegro, było Black Weeks, tam nie wiem, czterdzieści złotych pięćdziesiąt groszy, tam nie wiem, kilka złotych w dół, ale sobie myślę, było kilka ofert, nie to, że jestem z knera, choć przyznam się, jestem, ale sobie myślę, bierę to, bo tam były jakieś światełka kolorowe, coś takiego, sobie myślę, fajnie, zobaczymy jak to działa, będzie ekstra. No i tak, wysłana mi została ta paczka, wszystko świetnie, ładnie. Przychodzi mi ta paczka, odebrała mi tą paczkę siostra. No i odebrała, przynosi mi to, a tam zamiast tej lampy jakieś kurde zabaweczki mochi, takie miękkie żelki, coś tam. Jeśli wiecie takie, nie, nie wiem jak to wytłumaczyć, jeśli ktoś ogólnie w tych takich kawaii, tych rzeczach jest, no to wie o co chodzi. Ja tam wiem przez dzieci, które mam w domu, ale ja tak patrzę na to, co to, co to jest. Miała być lampa, a jakieś mochi, zabawki przyszło. I tak, dobra, sobie myślę, było to około szóstego grudnia, mógł się ktoś pomylić, spakować nie to, okej, świetnie, ładnie. No to zgłaszam tą reklamację, rozmawiam z tym sprzedawcą, wszystko jest git. Ten, odsyłam tą paczkę. To też chwilę trwało, zanim ja to odesłałam, zanim ja się dogadałam z tym, bo ja chciałam ogólnie zwrotu tych pieniędzy, sobie się kurczę, tak nie wiedziałam co zrobić, nie wiedziałam co wziąć, to myślę sobie, ja wzięłam ten zwrot pieniędzy i żeby to oddać, bo się trochę wkurzyłam na to i tak trochę nieufnie do tego podeszłam. I a ja się rozgaduję, no dobra, ale to jest naprawdę ważny temat w moim życiu i ja się muszę wygadać, jeśli kogoś to interesuje, no to tak, jeśli nie, no to nie wiem, pomijcie sobie to, zeskipujcie, no ale ja to powiem. No i dobra, odesłałam to, później tam było, że ten, że odesłał to, potem musiał nadać tą lampę, w sensie teraz mi przyjdzie wreszcie wszystko. Przychodzi mi to, przyszło mi w ogóle nie przez InPosta, tylko przez Pocztę Polską, tak jakoś dziwnie ten gość wysłał. Yy, no i ten. No i przychodzi mi to, ja sobie odbieram, akurat były Mikołajki. Sobie myślę, jest, mam prezent na Mikołajki, lampa. Ja otwieram to, jest lampa.
ale bez statywu. Ja ja zapłaciłam za lampę ze statywem. Ja już taka zdenerwowana, no bo kurde, ja sobie myślę, może się ktoś pomylić, ale jak się pomyli, no to raczej potem dopilnuję, żeby to zamówienie przyszło kompletne, żeby, te, żeby nie robić takiej siary przed klientem. Ja wiem, ja pracowałam w kilku punktach, tak wiecie, takich, żeby zadbać o tego klienta, to ja wiem, nawet sama z siebie, jak sprzedaję na Vinted, to ja chcę, żeby było takie, wiecie, fancy, wymuskane, żeby temu komuś było miło. A ja taka wkurzona siedzę, jest mi smutno, szóstego grudnia Mikołajki, a ja mam lampę bez statywu. I ja już byłam taka wnerwiona. Z tym gościem się ogólnie nie dało dogadać, tak żeby zadzwonić przez telefon. Później znalazłam opinię, że ten gość to jest jakiś naciągacz. No ale dobra, napisałam, że no jest ta lampa, ale bez statywu. No i musiałam wysłać kolejne zdjęcia potwierdzające, że nie ma tego statywu. I dopiero mi wysłał ten statyw. Ten statyw przyszedł dopiero dzisiaj, dwunastego grudnia. Kurde, po prawie tygodniu. Ja już jestem tak wymęczona, ale wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że ja kilka dni wcześniej, bo dzisiaj jest czwartek, ja kilka dni wcześniej, już taka wnerwiona, pojechałam sobie do Action i kupiłam lampę bezproblemowo. Jeszcze spytałam przy kasie tej kobiety, co, tej pani, która mnie obsługiwała, czy ja mam jakąś gwarancję na tą lampę. Mówiła, że tak, z paragonem, jeszcze osiem dni. No, wypróbowałam tą lampę, złożyłam ją, tam zaświeciłam, działa wszystko. Jeszcze nie brałam ją na test całego odcinka, bo to wiecie, to schodzi z pół godziny nagrać, czy to się nie będzie nagrzewać. No ale nie zmienia to faktu, że ja już mam tą jedną lampę i może ta z Action nie ma tych kolorowych światełek, ale tak sobie myślę, na co mi w ogóle te światełka? Ja nie jestem jakimś tam gamerem, nie jestem jakieś beauty, tak jak widzę po tych kanałach, że oni mają te kolorowe światła. Ja jestem tylko małym, niewinnym, skromnym chochlikiem od książek, który se gada o książkach. Takim po prostu molem książkowych, nie jakimś takim pro ultra professional youtuberem. I ja nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek dobiję do tysiąca obserwujących subskrypcji. Także na cholerę mi te światełka. I co myślę? Hmm, nie, po prostu ja w ogóle jestem wkurzona na tego gościa. To, co on zrobił, to ile ja się musiałam nadyskutować z nim o tę lampę i o to wszystko. Ja sobie postanowiłam, że ja muszę oddać te pieniądze. Ja mu teraz tego nie zwrócę, bo zamówienie jest kompletne, nic się z tym nie dzieje.
Ja sobie po prostu sprzedam tą lampę gdzieś, nie wiem, na Vinted, bo te czterdzieści złotych drogą nie chodzą, mi ta lampa nie jest potrzebna. I jeśli ktoś chce, to tam podam ten link do Vinteda czy coś. Ogólnie podam link do Vinteda, jeśli ktoś coś chce, bo ja tam mam ogólnie kilka książek do sprzedania, będę więcej dodawać, także jeśli ktoś lubi na Vintedzie kupować, kupuje na Vintedzie używane książki, rzeczy, wszystko, no to wam podam ten link. Anyway, no taka historia, mam teraz dwie lampy przez to, że po prostu byłam trochę niecierpliwa i ten gość był głupi, także ten. Hmm. Treat people with kindness. No a z takich innych ogólnie rzeczy, które mogę powiedzieć, co się dzieje u mnie w życiu, no mm, biorę udział w kalendarzu adwentowym, takim na Instagramie przez jakąś dziewczynę tam prowadzonym. Co ja innego robię jeszcze? Mm, tak ogólnie mnie nie stać na kalendarz adwentowy po tych wszystkich prezentach. Tak, ja będę ciągle utrzymać, że jestem biedakiem, sknerą i nie wiadomo czym, no bo jestem. Także ten, i robiłam wczoraj ciastka i tak się wkurzyłam, bo było znowu jakaś awaria tego Instagrama, Meta. Ja ogólnie tak od zmysłów odchodziłam, bo tak, chciałam sobie dodać na relację, bo tam się dodaje tego, te wszystkie zadania, które tam ta dziewczyna daje. Na relację się to dodaje. I tam były jakieś przepisy, te świąteczne, okołoświąteczne, trochę książkowe, czy takie tam. I ludzie tam dawali przepisy, a ja sobie myślę, nie, ja zrobię sobie ciastka z Harry'ego Pottera. Takie cynamonowe ciastka w kształcie tam z tego Harry Pot-, z te, ble, z tego Harry'ego Pottera. Tam miałam takie foremki i sobie się zrobię te ciastka. I jeszcze byłam specjalnie na zakupy. Wyjeździłam się po Lidlach, Biedronkach, żeby zrobić do tego piwo kremowe, bo ogólnie chciałam się napić piwa kremowego. I tak by the way, y, jeśli ktoś chce takie fajne piwo kremowe i żeby było gazowane, to polecam, y, w Gdańsku takie Ministerstwo Magii chyba to się nazywa, y, bo byłam też w Krakowie w Ministerstwie Tajemnic, ale tam to jest takie a bardziej mleko korzenne niż piwo kremowe, ale co kto lubi, ja chciałam tą gazowaną wersję, no to sobie zrobiłam to, yy, wypiłam, pyszne było. <laughs> Te ciastka zrobiłam, ja cały dzień właśnie pojechałam do tego sklepu, zanim te ciastka zrobiłam, zanim te zdjęcia zrobiłam, no tam była godzina osiemnasta. Ja próbuję sobie dodać tą relację i no nie chcę tego dodać. Oczekiwanie na połączenie sobie myślę, no jest Wi-Fi, jest wszystko i, i będzie długi ten odcinek naprawdę. No ale jeśli ktoś chce dalej słuchać, no to powiem, bo że też ktoś miał ten problem właśnie, że była jakaś awaria Instagrama i ja ogólnie Wyłączyłam telefon, włączyłam telefon, dalej się to nie chce załadować, aż odinstalowałam sobie tego Instagrama z telefonu i zainstalowałam i mnie nie chciało zalogować. Ja już taka zdenerwowana chodzę, ktoś mi zhakował konto. Gdzie ja na tym koncie, to ja nawet, ja mam tam dwieście czterdzieści coś obserwujących. Ja nie jestem dużym kontem. I sobie myślę, jak ci ktoś mógł zhakować konto? I mam tak, ja już tak wariowałam. I potem dopiero weszłam na wiadomości i skapłam się, że wiecie, że może być znowu jakaś awaria. No i była ta awaria. I ja przez godzinę się wkurzałam po to, żeby potem wejść i zobaczyć, że nie tylko ja mam ten problem. No i musiałam poczekać i w końcu się potem to dodało. Także jestem bardzo nerwową osobą. Awia-, awaria Instagrama mnie bardzo zdenerwowała, zirytowała i mikrozawał dostałam. Po prostu myślałam, <laughs> że mi ktoś zakował. Gdzie ja mam dwieście czterdzieści, nie wiem, chyba tam pięć czy sześć obserwujących na ten moment. Także mhm. Je-, jeśli znacie kogoś, to, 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 kto wyolbrzymia różne rzeczy, to ja jestem jeszcze bardziej wyolbrzymiającą rzeczy. No i dobra, to chyba były takie wszystkie historie, które chciałam poopowiadać, wszystko, co chciałam się trochę wyżalić do tego podcastu. I będę już pomału kończyć, bo przychodzi moja siostrzenica i będziemy sobie nagrywać jakiś taki dla beki inny podcast, tak samo dla siebie. No a tymczasem y, dziękuję bardzo za uwagę, za wysłuchanie mnie. Jeśli tu dotrwaliście, jeśli mnie słuchaliście na y, Spotify'u, no to tam dajcie gwiazdkę w zależności od tego, ile chcecie. Na YouTubie proszę o łapkę w górę i zasubskrybowanie, jeśli mnie nie subskrybujecie, a wam się to moje takie biadolenie spodobało. No i do następnego. Dziękuję bardzo i pa pa. Yo. Yo. <laughs>